Witam, moi drodzy, w kolejnym materiale. Od razu na samym początku chciałbym zwrócić uwagę na temat mikrofonu w naszych materiałach, na temat dźwięku w naszych materiałach. Zgłaszacie nam, że no niestety ten dźwięk jakoś stracił ostatnio na jakości i my mamy tego świadomość. Wynika to z tego, że GoPro 6 z naszym mikrofonem, zaraz Wam tutaj pokażę, to jest mikrofon Rode. On nie był tani, ale jest to mikrofon kierunkowy. I z GoPro 6 działało to bardzo przyjemnie, natomiast z GoPro 9 coś się stało, w sensie tam w tej nowej kamerze, tą, którą teraz nagrywam, najwidoczniej ten cały osprzęt i ten soft jest po prostu już tak zaawansowany, no że nie wybacza tych błędów i braku mikrofonu takiego ogólnego, zbierającego zewsząd, w sensie jakiegoś tam krawatowego, jeżeli mówię do Was, mamy tylko kierunkowy, dlatego postanowiłem, że teraz te materiały najbliższe, a przynajmniej jeden czy dwa materiały będę nagrywał z ogólnego mikrofonu, z tego bazowego mikrofonu z GoPro 9, ponieważ z tego, co zauważyłem, on bardzo fajnie łapie. Nie ma żadnych trzasków i ten dźwięk może jest delikatnie stłumiony. Do tego teraz dochodzi echo, no bo stoję w pustym pomieszczeniu, natomiast jeżeli, zobaczcie, odwrócę kamerę, no to tak naprawdę mój dźwięk słychać tak samo, tak? Mój głos słychać tak samo, więc o to chodzi. Ja tą kamerę bardzo często gdzieś zmieniam w tą, w tą, żeby Wam pokazywać coś i też omawiać. Dlatego sprawdzimy po prostu z bazowym mikrofonem. W postprodukcji z tym mikrofonem kierunkowym czasami dało się coś zrobić, czasami nie. Ja tam próbowałem, kombinowałem, no ale trudno. Trzeba sytuację rozwiązać, bo ja domyślam się, że dźwięk jest bardzo istotnym elementem filmu. To nie jest tak, że tylko pokazujemy, no, ten dźwięk jest bardzo istotny. No więc działamy. Jeżeli nie pomoże to, że będzie ten mikrofon bazowy z GoPro, bo na przykład, nie wiem, mogą być jakieś trzaski, jeżeli ja będę tutaj ruszał sobie tą kamerą, no to pomyślimy po prostu nad tym, żeby zakupić jakiś inny mikrofon, żeby ten problem z dźwiękiem rozwiązać. Słuchajcie, no chciałem dzisiaj znowu mała aktualizacja, chciałem Wam pokazać, co się dzieje na budowie, natomiast złapała mnie ostatnio, zobaczcie, choroba, przeziębienie, pewnie to słychać, także to jest mój zestaw od 3 dni, raczej się nie poprawia, znaczy czułem się na początku źle, ale teraz już jest ok, jakiś tam tylko gardło delikatnie, kaszel, więc jest w porządku, ale nie o tym. Dzisiaj mamy sobotę, kolejny tydzień roboty za nami, ostatnio widzieliście LEDy, no i zobaczcie, Skończone. Tak naprawdę cały salon jest zapłytowany. Świetnie to wygląda. Naprawdę świetnie. Jestem pod wrażeniem. Uważam, że to był naprawdę, ja cały czas to powtarzam, ale uważam, że to był naprawdę dobry ruch i te kilka tysięcy wydane więcej zrobiło robotę. Jak widzicie, tutaj LEDy już są wklejone, znaczy profile LEDowe po całości, tak to się prezentuje. Tutaj ten kąt jest już skończony. Przewody pod oświetlenie już są wyciągnięte, więc tak docelowo będą wyglądały. Druga strona LED, profil LEDowy. Hop, tego jeszcze nie widzieliście, tak to się prezentuje. No i co? Świetnie. Lecimy dalej. Jest tu już widzę, nieoryginalne połączenia są zaszpachlowane. Już tam flizeliny, taśmy są powklejane w zasadzie prawie wszędzie. Także jest naprawdę, naprawdę świetnie. Może jeszcze tutaj stąd Wam pokażę, jak się wchodzi do domu. No i tak, na pewno zwrócicie uwagę na to. Docelowo plan był taki, żeby wierzchołek, znaczy ten kąt był równo tutaj z tym rogiem, tak, z tą ścianą. Natomiast troszeczkę się bałem tego, że jeżeli przesuniemy ten wierzchołek w drugą stronę, ten kąt w prawą stronę o te 10-15 cm, no to ta płaszczyzna, bo teraz tak, to jest zrobione zgodnie, równo według wiązarów. No wiązary też najwidoczniej mogły być inaczej zrobione, to też kolejny taki może błąd, chyba że nie błąd, bo według takiego technicznego punktu spojrzenia, no to jest połać równa ta lewa i prawa, dlatego tak wyszło, tak? No ale myślę, że to można było jakoś rozwiązać inaczej. W każdym razie, no my też mogliśmy to rozwiązać inaczej, tylko bałem się, że jeżeli przesunę właśnie to w prawo bardziej, to ta płaszczyzna za bardzo się położy i będzie efekt takiego, nie wiem jak to opisać, będzie stłumione wszystko, tak? Będzie zbyt nisko, będzie tak przytłaczająco, no bo zobaczcie, o ile tutaj na przykład z tej strony naprawdę nie widać, żeby to było jakoś tak bardzo nisko. Wygląda to super przez tą eleczkę. Tak tutaj już z drugiej strony, przez to, że mamy tutaj duży otwór, tutaj ten trójkąt nie wydaje się wcale aż tak duży, tak wysoki. Więc jeżeli zmienilibyśmy pozycję i ta płaszczyzna poszłaby jeszcze tak w tą stronę, no to raz, że nie zachowalibyśmy symetrii, a dwa, no mogłoby to być przytłaczające, więc chcieliśmy tego uniknąć. Znaczy ja sam podjąłem taką decyzję. Mam nadzieję, że Zuzi się to spodoba, w sensie nie będzie żadnego problemu. Ona jeszcze tego nie widziała. No ale co? No tak już jest. Myślę, że to jest taki mały detal, na który nie będziemy zwracać uwagi.
O, mam odwróconą kamerę, a patrzę się na sufit, na to też zwracaliście ostatnio uwagę. Postaram się tak nie robić, postaram się patrzeć dokładnie tutaj. Swoją drogą możecie dać znać, słuchajcie, w komentarzu. No bo ja domyślam się, że takie filmy aktualizacji, gdzie pokazujemy, co się dzieje u nas na budowie, oglądają stali widzowie. Więc stali widzowie mają wyrobione zdanie już na temat naszych materiałów, na nas samych. Jeżeli jest coś, co uważacie, że powinniśmy poprawić, oprócz tego dźwięku, oprócz tego mikrofonu i jest coś takiego denerwującego, dajcie znać w komentarzu po prostu, bo ja chciałbym robić coraz to lepsze filmy, a nie coraz to gorsze. Gdzieś tam te wakacje były troszeczkę słabsze pod względem wyświetleń, pod względem komentarzy i tak dalej, ale domyślam się, że to są wakacje. Druga sprawa, nic aż tak ciekawego tutaj się nie działo. Ruszyło się teraz, jak zaczęliśmy robić kotłownię, domyślam się, że coraz więcej ludzi będzie przychodziło, jak już będzie wykończeniówka, no bo to jest bardzo, bardzo interesujące, bardzo ciekawe. Natomiast jeżeli jest coś, co naprawdę irytuje, dajcie znać, ja postaram się to zmienić, bo wiecie, każdy twórca, jeżeli mogę się tak nazwać, chce ulepszać swój warsztat, ulepszać swoje materiały. I tak jak ktoś mi na przykład kiedyś zwrócił uwagę, że kręcę się. I faktycznie może pomyślałem, kurczę, cały czas latałem na takiej zasadzie, nie? Już mam gdzieś z tyłu głowy i staram się tego nie robić. Wiadomo, zdarzy się. Gdzieś tam jakieś przejęzyczenia się zdarzają i tak dalej. No to jest nieuniknione, to jest kamera. My nie mamy żadnego scenariusza, wiecie, lecimy po prostu z głowy. Ja teraz mówię po prostu z głowy to, co myślę, to, co widzę i myślę, że o taką naturalność chodzi, bo my nie gramy, tak jak niektórzy. Więc myślę, że to jest fajne, dlatego te przejęzyczenia będą i no tak już jest. Ostatnio było chyba z kotłowni, że bierzemy na tapetę, powiedziałem. Ja wiem, że to jest tapet w tym sensie, że mówi się na tapet, ale wiecie co, ja miałem taką, mi się zawsze to kojarzy, że bierzemy na tapetę, bo kiedyś za dzieciaka zmieniało się tapetę na ekranie monitora i człowiek zmieniał tą tapetę za dzieciaka i po prostu siedział i patrzył i to było, wiecie, w takim centrum i nie wiem, tak jakoś mi zostało, tak po prostu mówię. Ja wiem, że może to jest niepoprawne, ale no ja tak mówię, nie? Także wiecie, o to właśnie chodzi. Miałem się nie kręcić, a znowu się przekręciłem, widzicie? I o tym właśnie mówię. Także jeszcze raz, jeżeli jest coś, co irytuje, dajcie proszę znać. No i co? Jeszcze raz rzut okiem, jak to się wszystko prezentuje. Ja wiem, że są gusta i guściki, natomiast nam się to bardzo mocno podoba. I co? Teraz tak, lecimy z gładziami. W gładzi będzie jeszcze tak. Będzie na pewno ta ściana.
W gładzi będzie ta ściana, natomiast tą ścianę będę robił już ja. Tak samo jak będę robił tą ścianę, pokażę Wam w sypialni, tutaj. Z tego względu, że zobaczcie, Doman już tutaj zrobił sufit, dwie ściany, ta ściana będzie w szafie, więc tutaj kompletnie nie robimy nic. A ta ściana, przepraszam, tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co tutaj będzie, w sensie nie wiemy, co tutaj będzie docelowo, w sensie no tu zobaczcie, będzie łóżko, będą szafki i tak dalej, natomiast nie do końca wiemy, co będzie na tej ścianie, najprawdopodobniej jakaś struktura, czy jakaś zabudowa z tych takich materiałowych tam trójkątów, kwadratów i tak dalej, ja nie wiem, jak to się nazywa, plus jakieś lustra, więc uznaliśmy, że nie robimy tej ściany w gładzi. Ja to sobie machnę w razie czego w tych miejscach, gdzie będzie po prostu trzeba. No i teraz tak, tutaj jak widzicie gładzi nie ma, hop, bo będzie lustro. Planujemy na tej ścianie duże lustro po całości, więc to tutaj gładzi nie dawaliśmy. Gładź będzie oczywiście tutaj, a na tej ścianie, jak i w tamtą stronę gładzi nie ma, ponieważ tu będzie płyta MDF, będą ukryte drzwi, ta płyta będzie się ciągnęła aż w tą stronę i tutaj też będą ukryte drzwi do kotłowni. W przyszłości najprawdopodobniej tutaj będą szklane duże drzwi, ale na razie zostawiamy to w ten sposób. Dlatego z racji tego, że tu będzie zabudowa, gładzi tutaj nie ma. Tutaj oczywiście na tej ścianie gładź będzie. Tutaj na tym kawałku prawdopodobnie będzie, ale tutaj i tak będzie takie małe lustro, bo tutaj będzie, o, mam nadzieję, że będzie widać, tutaj będzie szafa, więc na tej ścianie gładzi też nie będzie. No i tak jak mówiłem Wam wcześniej, na tej ścianie zrobię gładź, ale zrobię ją najprawdopodobniej tylko na raz. Od razu przeszlifuję, ponieważ tu będzie duża tapeta. Jakaś taka ozdobna, Zuza już tam kombinuje, już wymyśla. Podpowiadaliście, żeby na tynk cementowo-wapienny nie kłaść od razu tapety, więc Was posłuchamy. Z racji tego, że robiłem już kotłownię, wiem, o co chodzi, pójdzie mi to moment. A też umówmy się, wiecie, no Doman mógł to zrobić, ale tu kilka metrów, tam kilka metrów i kilka stówek znowu jest do przodu, więc o to chyba chodzi, a to zajmie mi naprawdę niewiele, niewiele czasu. Dlatego na raz, żeby było gładko, żeby na tapecie nie było widać nierówności. No i teraz tak, w gładzi będzie także tutaj ta ściana i ta ściana. Hop. W kuchni oczywiście wszystko zostawiamy, no bo będą szafki, jakieś tam płytki. Najprawdopodobniej obramowanie okna będzie też w płycie. Kotłownia wiadomo zostaje, tu będzie zabudowa. No i teraz dwie największe ściany tak naprawdę w salonie z tymi trójkątami, czyli po lewej i po prawej stronie.
Zostaje bez gładzi, ponieważ tutaj planujemy strukturę. Najprawdopodobniej będzie to tynk lub płyty betonowe lub tynk architektoniczny, betonowy, jakoś tak to się tam nazywa, więc będzie rzeźba z tym. Jestem ciekawy, jak mi to wyjdzie, bo wiem, że można uzyskać świetny efekt, a można też spierdzielić sprawę, <laughs> więc zobaczymy. Także co, no, widzieliście w poprzednim gdzieś tam materiale, mamy gładzie w pokojach. Malowaliśmy tynki cementowo-wapienne, żeby pokazać, jak to wygląda. Tam powiedzieliśmy, że się decydujemy na to, żeby w pokojach jednak pomalować, nie robić gładzi, żeby zaoszczędzić trochę kasy. Zmiana przyszła bardzo szybciutko. Wszędzie teraz w pokojach jest, słuchajcie, biało. Także zdecydowaliśmy się na to, żeby te pokoje jednak zrobić w bieli. No i co? Tak tutaj się prezentują te wszystkie zabudowy, które wykonywałem. Tutaj sobie jeszcze wszystko fajnie schnie. Kolejny pokoik też jest biały. Calutki, też jest zabudowa LEDowa, tak jak chcieliśmy. No i tą sypialnię już oczywiście widzieliście. Także stan na dzień dzisiejszy przedstawia się właśnie tak. Mam nadzieję, że ta decyzja, znaczy myślę, że ta decyzja o gładziach jednak była dobra. To był dobry wybór, że jednak się zdecydowaliśmy na tą gładź. To był dobry wybór, że zdecydowaliśmy się na Domana, żeby to zrobił, bo ja robię kilka innych rzeczy i im szybciej to wykonamy, no, tym mniej w sumie zapłacimy, wiecie, tam rata i tak dalej. Czas aż tak bardzo nas nie goni. Nie mamy aż takiej spiny, słuchajcie, żeby wprowadzić się na święta. Ja wiem, że mówiliśmy o tym, no natomiast pewnie się nie uda i nie ma tutaj żadnej wielkiej spiny. Mamy gdzie mieszkać, wszystko jest w porządeczku, więc tak naprawdę wprowadzimy się tutaj w momencie, kiedy będzie wszystko zrobione w środku. To nie będzie tak, wiecie, że nie wiem, będzie pół kuchni albo pół łazienki, jedna łazienka i będziemy się wprowadzać na siłę, bo gdzieś tam wynajmujemy i tak dalej. Nie mamy takiego problemu, mamy duży komfort, dlatego postanowiliśmy, że będzie tak inaczej. Była spina na początku, goniliśmy, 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 żeby święta, żeby święta, żeby Sylwester. Natomiast easy, nie ma co szaleć. Są inne obowiązki też, jest też oczywiście budowa, też jakieś tam problemy związane z kasą. Natomiast wszystko powoli, jak ogarniemy temat, to dopiero się wprowadzimy. No a wiadomo, że łatwiej jest robić potem na przykład ogród, ogrodzenie, czy jakieś prace zewnętrzne, czy elewacje, czy tam coś tam, coś tam, coś tam, jak już jesteśmy wprowadzeni, bo wtedy tak naprawdę tutaj mieszkacie, możecie wyjść, zrobić coś 2, 3, 4 godziny, nie traci się czasu na dojazd, więc to troszeczkę inaczej działa. Rozgadałem się, kurczę, ale jakoś tak fajnie się do kamery do Was gada, mam nadzieję, że z tym dźwiękiem będzie wszystko w porządku. No i pokazałem Wam tak naprawdę, jak na dzień dzisiejszy wygląda sprawa na budowie. A ja teraz lecę tak naprawdę działać z garażem, dokończyć go, zapłytować. Nie mam pojęcia, czy zobaczycie ten materiał przed tym garażem, czy po. W każdym razie mam nadzieję, że zostaniecie z nami. Mam nadzieję, że nasze materiały Wam się podobają. Jeszcze raz dajcie znać, jeżeli coś jest irytującego, co jest nie do przełknięcia i można zmienić. No bo wiecie, swojej osobowości to my nie zmienimy. No ale na pewno są jakieś tam takie małe, małe smaczki. Więc co? Razem z Pixelkiem pozdrawiamy i do usłyszonka.